Siemandero, to ja. E, gramy sobie w U F C trzy na konsoli PlayStation cztery. E, I co, tworzymy nową karierę na poziomie normalnym. Wybieramy sobie wagę, wagę półciężką. Ja ogólnie nagrywam to drugi raz, bo pierwszy raz nie nagrało się. Stójkowicz. I co, tworzymy zawodnika. Ogólne imię dajmy mu Alojzy. Alojzy. Dobrze napisałem Alojzy. Nazwisko. Pseudonim dajmy mu. Dobra, pseudonim, tak, niech będzie. Nick, nick w mediach. Oczywiście napisamy Fatlercio. A, T, L, R, C, I, O. Okej. Fatlercio to tam nieważne. Wiek, dajmy trochę młodszego byka. Mm. Metr osiemdziesiąt mu dajmy. Albo zróbmy takiego nis-, niskiego, najniższego jaki może być, dobra. Wygląd. Włosy. Głowa. Styl, o, styl. Dobra. Jakie by mu tutaj dać włosy? Może takie... Takie z letka. Afro. Może takie coś. Dobra, chyba jestem... Jestem za tym, chyba. Dobra, s-, musimy, musi to być. Włosy dajmy mu blond. Taki ciemniejszy chyba bardziej to jest blond, nie znam się. Styl brwi taki. Kolor dajmy mu siwy może. Czemu nie? Zarost. Styl zarostu. Co my tu mamy ciekawego? Dobra. Musi to być. Kolor. Dajmy taki, tylko brwi będą innego koloru, czemu nie? Owłosienie ciała tego nie chcę. Głowa, to tam nieważne. Tutaj tak nie będziemy na to patrzeć za dużo. Oczy, tułów. Dobra, tułów jest gitara, skóra. Tatuaże, sprzęt do walki. Spodenki. Co my tu mamy? Takie krót-, krótsze, takie. Dobra, chyba jestem za tymi. Ochraniacze na zęby. Co my tu mamy fajnego? Tak trochę patriotycznie, może? Tak, jakby obrócić, to jest flaga Polski. Dobra, ale chyba jestem za tymi zębami. Nawet fajnie to wygląda. Akcesoria. Prawa kostka, lewa kostka. Dobra, na prawej kostce dajmy mu to.
Dobra, umiejętności to tam podstawowe niech będą i styl. No styl to... I co? Teraz zapisz i wyjdź chyba. A ja nie chcę wychodzić. Ja chcę grać. Dobra, zapisz i wyjdź. Zapisać zmiany, tak. Dobra, ładuje się. Ładuje się to nam. Porady. Walcz teraz. Z... Nowy kontrakt zdobyty. Jest Alojzy Ba... Bara... Barao. Wygrana. Dobra. Pod... Podpis zawodnika. Widzicie, jaka technologia? Przykładasz sobie palec, nic nie musisz pisać. Elegancko. Nawet to się mówi elegancka sytuacja. Porady doty- dotyczące kariery. W trybie kariery zbierz udział... A, nie zdążyłem przeczytać. No dobra.
It's been said that you play baseball, play football, or play basketball. You don't play fighting.
Nie będę wam czytał, bo nie potrafię.
To put yourself on the line against an opponent trained to defeat you is not something for the weak-minded.
Możecie to przeczytać, jak chcecie. Ja się zamknę na chwilę.
Because while mastering all combat sports disciplines is necessary to compete, to succeed, a fighter must have the heart and determination to walk through fire in search of victory. Tonight, the journey begins.
To my, to my.
Far from the bright lights of Las Vegas or New York City. But as the saying goes, when the octagon door shuts, a fight's a fight.
Dobra, chyba będziemy walczyć od razu. Dobra. Pierwsza walka. Jesteśmy młodsi, niżsi, ciężsi i nie zobaczyłem ostatniego tego. Ale dobra, pierwsza walka. Pierwsza walka w ogóle. Chciałem powiedzieć, że ten film będzie trochę zmontowany, bo... Bo sobie pomyślałem, że spróbuję trochę zmontować. O, ale dostałem. Nawet nie mam pokazane. Aha. R jeden. Nawet nie jest nic pokazane, co mam robić? Użyj L dwa, by wykonać wysoki blok. Użyj L dwa. No co jest? Ten blok nie działa. Dobra, gościu.
Ja już to kiedyś grałem, ale strasznie da-, da-, dawno temu i nie, nie pamiętam aż tyle. Dobra, gościu dostaje tutaj. Elegancja, elegancja, podchodzimy i cios w głowę. Potylicę elegancko i teraz, teraz Muli. On już, on już ledwo, on już ledwo stoi na nogach. Dobra, teraz jeszcze raz, elegancko. No nie, nie trafiłem, dużo kondycji straciłem. Ale, ale dostałem teraz. Dobra, masz po nodze. I teraz. O, to, to, to nie było miłe. Przecież on, on ledwo stoi na, na, na nogach, mi tak mi się wydaje. I teraz w głowę, elegancko. On, on ledwo stoi na nogach, czy, czy wy to widzicie? Przecież, przecież on już, to on już nie daje rady. O nie, teraz ja za, ja za chwilę nie będę dawał rady. O, powaliłem gościa. Nie no, jak się do niego podchodziło, nie pamiętam. Dobra, gość się blokuje, jak, jakby się bał mnie. O, ale dostał fronta. Nie no, przecież on tu ledwo żyje chyba. No i elegancko. Dobra. Nie wiem, co ja robię ogólnie. I teraz wyjście, bo ja się nie chcę tak bić. O nie. O nie. O, ale dobrze, że mnie nie trafił gościu. Dobra, koniec pierwszej połowy. Chyba pierwszą połowę jestem w lepszej pozycji, ale nie jestem pewien. No przecież on już ledwo stoi, popatrzcie na niego, przecież on już, on, on, on już nie wytrzymuje, on już nie wytrzymuje. Dobra. Kolejna runda. Ja myślałem, że, że on już tu nie będzie wytrzymywał, ale dostał fronta gościu. Staraj się wyrwać poza zasięgiem uderzeń przeciwnika. Dobra, będę się starał. Ja, ale to wyrwał. O i kolejny raz. Przecież ja, ja na jego miejscu już, już, już bym pewnie leżał. Dobra, jeszcze raz. A, teraz nie trafiłem, zablokował. O nie, ale teraz...
W ogóle... Ale się teraz taki skoczny gościu zrobił. A, a, atakujemy co to chwilę. I tero. No bo nie no, on, ja na jego miejscu już nie wiem. Poddałbym się albo coś. No to już knockout. Nie, już nie ma szans gościu. Elegancki win. Jak to się mówi? S-win. Ezowsko. Zero wysiłku musiałem tu, tu, tutaj użyć. Zero. No przecież on, on już tu nie wiedział, co się dzieje. Jest zwycięstwo przez knockout. Alojzy Barao. Ten szef. Wygrałem z gościem elegancko. Bez żadnego problemu. Zyskałem dziesięciu fanów i tysiąc sześćset dolarów. Elegancka sytuacja. No, ta sytuacja jest elegancka. Jest, czekam. Czekam niecierpliwie na więcej. O rany, gratulacje, dzięki, dzięki. Elegancka sytuacja. Ogólnie to miałem dzisiaj nagrywać z Suwikiem film z Fortnite'a, ale mm, musiał, musiał pobrać od nowa. I jak mi się zainstaluje, to będziemy nagrywać dzisiaj, a jak nie, no to jutro. Najbliższa walka. sto procent walka, okej. A co tu mamy więcej? Chyba nic więcej nie możemy robić. Cele kontraktu. Jakie mamy cele? Wygraj dwie walki z rzędu yy, i wygraj najbliższe walki przed końcem pierwszej rundy. No dobra, postaram się. Ale nie obiecuję. Dobra. Z kim teraz tu, z kim teraz tu walczymy? Tu mamy... Z jakim słabym gościem zawalczymy. No, wydaje mi się, że zawalczymy z tym gościem. On już wygrał pięć, trzy przegrał. A ten gościu cztery wygrał, jeden przegrał. Dobra, walczymy z tym. Akceptować walkę? Akceptuję. Dobra. Zaplanuj. Dobra, co my tu mamy? Siłownia w piwnicy. Wykup członkostwo. Ile mamy pieniędzy? Dobra, wykupuję członkostwo. Raz się żyje.
Dobra. Najbliższa walka. I tutaj trenujemy sobie, ile mamy punktów w stówę. To najpierw ja bym wziął... Promocję sobie weźmy. Po czemu nie? Nie mogę się doczekać walki, kolej, cięż, kolejny ciężki trening. Okej. Okej, trening weźmy sobie. Ale tak. Weźmy sobie to. Już mam sześćdziesiąt, to weźmy to. I co by tutaj jeszcze wziąć? Weźmy jeszcze to. O, i elegancko. Zostało nam jeszcze dziesięć. To w sumie moglibyśmy użyć trening, ale zostawię sobie. Przejdź do kolejnego tygodnia. Dobra, przechodzimy do walki. Dobra. Tutaj mamy porady dotyczące kariery, ale pora, komu potrzebne porady? Przecież to jest taka ezowska ta kariera. Je, jeden mecz już wygrany, to ja też wygram, więc będzie ezowsko. No chodź. I pyk, i od razu. Nie będziemy się bawić z gościem. Pyk. Od razu. Blokuj wysoko trzymając, hmm, blokuj nisko trzymając, a to już to wiem. No, przecież on już tu się ledwo na tych nogach trzyma, ja nie wiem, jak on to wytrzymuje w ogóle, te, te takie te potężne ciosy. Będę mu obijał nogę. O cholera, dobra. Będę mu obijał nogę, dopóki nie będzie gościu, mm, nie, nie będzie wytrzymywał na, na, na tą nogę. To jest plan. W ogóle jak jestem niski przy tych wszystkich gościach. O, jak mi przykro. O nie, nie, no gościu, gościu. Dobra, co my tu robimy? Wstawanie. No i co? Nie takie, nie tak łatwo. No co, on się nawet nie broni, czy co? No dobra, zaczął się bronić. Uderzmy tak.
Tak, weźmy, ale uderzę go jeszcze dalej. On, ale... Dobra, teraz takie coś elegancko. Elegancka sytuacja. O nie. Ale mało kondycji mam, w ogóle zapomniałem na to patrzeć. No, o, o, uderzę go. Nie no, broni się ten gościu. O nie, ale dostałem. Broń się przed klepnięciami nogi, niskie bloki. Mhm, okej. Dobra, ale teraz wyrwał bułę. Przecież on się chwieje już. O, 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 i teraz. Już nie ma gościa. Elegancko w pierwszej rundzie. Elegancja Francja. Jak to się mówi, elegancka sytuacja. No, ta sytuacja jest elegancka. I tu, tu, to, tu już gość nie wiedział, co się dzieje. On już, tu, tu już było, tu już było po nim, nie? A to była już tylko taka dobita. Żeby było w stu procentach pewne. Dobra, od razu kolejna bitwa. piętnaście nowych panów, elegancka sytuacja. W ogóle nie wiem, czy kiedy ten film oglądacie, ale ten dzień, w którym go nagrywam, to, to miałem w planach zrobić live'a kolejnego z, z Star Warsów Jedi Upadły Zakon, ale no, no to nie niedziela, to tam nie, nie chciało mi się zbytnio. A teraz mam chwilę wolnego czasu, też mi się nie chciało streamować, to mówię, a nagram sobie. Dobra, kolejna oferta walki, co my tu mamy? Też nie wiem, ile nagrywam, więc nie, nie wiem, nie wiem, jak to będzie wyglądać z długością. Też nie, nie chcę za długiego tego odcinka nagrywać. Ani za, ani za krótkiego. Dobra, zaplanuj obóz. Dobra. Trening. Promocja jest dla, dla mnie promocja też jest, też jest ważna. Hej Patercio, świetnie ci idzie w e, W, W F A. Dana White będzie szukał nowych talentów w programie Looking for a Fight i pojawi się na twojej następnej walce. Pokaż z siebie, siebie naj, z jak najlepszej strony, a być może to będzie twój bilet do U F C, widzicie? Nie, zagrałem dwie walki i już do U F C idę.
Okej, postaram się zrobić dobre wrażenie. Jak będę trochę inaczej czytał niż jest, albo będę się mylił, albo tam jakby coś napisane po angielsku i czytałem to strasznie cicho, no to sorry, ale no, tak, tak, tak właśnie, taki właśnie jestem. Dobra, promujemy tutaj. I co? Bierzemy to, jak, jak zwykle. To na trzydzieści. Ja, ja nawet nie, nie, nie patrzę, co daje, bo to i tak się nie znam. Ale czemu by nie? O nie, czy się, czy, czy, czy naprawdę mam kontuzję? I co? No nie, czekaj. Hej, powodzenia w dzisiejszej walce. Zrób show dla ekipy z L F A F. Dobra, robimy show dla ekipy z L F A L F, czy jakoś tak. No chyba, chyba zagramy ten... Zagramy tą walkę i chyba będziemy pomału kończyć ten odcinek. Bo nie nastawiłem żadnego budzika, ani nie widziałem, kiedy zaczynam nagrywać. No więc nie wiem. A nie chcę też, żeby to było za długie, to nie?
Hey, I'm U F C President Dana White, and we're always looking for up-and-coming talent to sign.
Don't know why. No to fajne jest, że są z prawdziwego, jakby z reala wstawki.
Back in the day, I used to scout the world looking for new talent, but I haven't done that in years.
Wy tutaj sobie przeczytajcie, bo ja nie przeczytam wam.
I'm looking for the next Ronda Rousey, the next Robbie Lawler, the next Conor McGregor.
Więc ja jestem cicho.
I'm looking for future champions, and I'm willing to go to any show, anywhere in the world to find them. Super excited about the talent on tonight's card. A lot of tough fighters. Let's see who really wants their shot at the U F C.
Dobra.
Oh, this is nice.
Coś tam pogadali, coś tam pogadali, a my tutaj walczymy.
This should be interesting.
Nie może nie. No już elegancko. Elegancka sytuacja. Kopy to jest moja mocna strona.
Look at this. Look, over the top. Oh!
Dobra, teraz postaram się go kopnąć wysoko.
Got blasted.
O nie, <laughs> zrobił to samo, co ja chciałem zrobić, nie?
He's still in there, this kid.
Dobra, dostał. Jakbym czasami nic nie mówił, to sorki, ale trochę się skupiam. Dobra, gościu dostał kopa. Teraz po nodze, po nodze, z drugiej strony. O, już się przygotował gościu. Tutaj tak, proszę.
Bo trochę ucieknijmy. I kop. Ojej. Czemu czasami nie mogę wysoko kopnąć, a czasami mogę? Nie wiem. To chyba nie, nie patrzę na kondycję, to dlatego. O, teraz dostał fronta. On ogólnie jest o wiele lepszy ode mnie. Jak patrzyliście, jak podejmowałem tą walkę, to, to mogliście zauważyć, że jest lepszy ode mnie w wielu aspektach. Ale może, chyba damy radę. O cholera, dobra. To spokojnie, spokojnie. Spokojnie, odczekajmy. Spokojnie, przecież ja się, ja się nie chciałem z tobą bić, spokojnie, przecież tutaj nic, nic, nic do ciebie nie mam. Spokojnie, spokojnie, kolego. Przecież znamy się nie od dziś. O, teraz dostałem, nie. Te, te ciosy mogą być zabójcze. A czemu on tak szybko wstaje?
Look at this! He's done! You called it! He called it!
Noga. Noga, o nie, przygotował się gościu. Dobra. Noga.
It's on!
Głowa. Cios.
Look at this.
Cios. Nie no. A czemu on tak rzadko atakuje i ciągle się broni? Czubek. No nie. Ty, i ty prawie jak to powiedziałem, to powinien mnie, za, mnie, mnie tak zaatakować i od razu knockout. No dobra, to już jest raczej koniec. Dobra, elegancko w pierwszej rundzie. Dobra. Elegancka sytuacja tutaj. Trzy gry z rzędu wygrane, w sensie trzy walki z rzędu wygrane. Pokazałem się z jak najlepszej strony, mi się, tak mi się wydaje. A więc wygrana, elegancka. Od razu dwa te dwa cele kontraktu zrobiliśmy. Od razu dwieście, dwa tysiące pięćset piętnaście fanów doszło.
I love guys that have that enthusiasm and excitement and want to be in the U F C so bad.
Dzięki. No. Dobra. Wiecie co? Ja chyba będę pomału kończył. Tylko że no nie wiem, ile już nagrywam i nie wiem, czy to jest długo, krótko. A lepiej zrobić krótszy film, niż zrobić film trzydziestominutowy. Jak dla mnie. Bo ja na przykład takich długich filmów nie lubię oglądać. O nie. Nie, dobra, dał mi złą opinię. Hej, Fatlercio. No hej, hej, dobra, odpowiem mu też złą opinię. Nawet nie, nie czytałem, co tam było napisane. Okej, nowy kontrakt zdobyłem.
Dobra, podpisujemy od razu, bez, bez czytania kontraktów. Normalny czyta kontrakty w tych czasach, umówmy się. Nikomu to nie jest potrzebne. Dobra, z tym gościem będziemy walczyć za pięć, pięć walk. Dobra. Trzymajcie się. Kolejny film pewnie wpadnie gdzieś na dniach. Trzymajcie się, miłego.